Tutaj, jak widzicie na, na, na filmie, teraz robimy drugie ćwiczenie na klatkę piersiową, jest to butterfly, łączony z przyciąganiem drążka wyciągu pionowego do, do brzucha. Generalnie chodzi o to, żeby jak najwięcej ćwiczeń pod różnymi kątami wykonywać, pod każdym kątem zaatakować mięsień. Butterfly można zastąpić rozpiętkami, jak również ze sztangielkami, jak również bramą czy, czy, czy czymkolwiek innym. I tutaj również duża liczba powtórzeń, wysoka intensywność, dopinanie mięśnia w końcówce i ostatnia seria jest ze zdejmowanym obciążeniem. Może teraz powiem parę słów o, o swoich startach. Podobnie jak kolega Tomasz Pepłowski, jest to mój drugi sezon startów. Podobnie jak kolega, jesteśmy z jednego miasta. Moim pierwszym startem w tym roku były Mistrzostwa Polski w Goloniu Dobrzyniu, gdzie zająłem drugie miejsce w kategorii klasyk powyżej stu osiemdziesięciu centymetrów. Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku, ponieważ była to najmocniej obsadzona kategoria na całych zawodach, piętnastu zawodników, którzy prezentowali bardzo wysoki poziom. Udało mi się również dostać do kadry Polski, co uważam za wielki zaszczyt i wyróżnienie. W międzyczasie jeszcze dzień po Mistrzostwach Polski odbyły się otwarte Mistrzostwa Słupska, gdzie zająłem pierwsze miejsce w klasyku kategorii Open.
Na Mistrzostwach Europy, idąc za ciosem, poszło mi również bardzo dobrze. Jako jedyny z klasyków dostałem się do finału, gdzie ostatecznie zająłem piąte miejsce. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o starty w tym sezonie. Co do planów na przyszłość, to na pewno podobnie jak kolega Tomek chciałbym przejść do kategorii wyżej, ponieważ tutaj jednak już jest troszeczkę męczarni ze zbijaniem. Końcówka to już jest palenie mięśni, żeby zmieścić się w kategorii wagowej. Ale jeszcze wcześniej chciałbym się skonsultować z trenerem kadry po prostu, czy, czy to ma nastąpić już w tym sezonie, czy, czy jeszcze da radę coś poprawić i, i powalczyć w klasyku. Generalnie do zawodu przygotowywałem się sam, pomagał mi kolega, z, z, który również startował na Mistrzostwach Polski, Maciek Kropiak, serdeczne podziękowania dla niego. No i to by było na tyle. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.